Siemano, witam serdecznie, z tej strony Porywacz Zwłok. Witam na moim kanale. Yy, pewno jak już tytuł wam zdradził tego filmu, wiecie już, o czym będzie ten filmik. Otóż chciałbym zabrać was w maleńką przygodę, którą yy, sprezentował mi Sulik z kanału gry, yy, z strony gry online, z forum dyskusyjnego dokładnie. Yy, w sumie bardzo tobie, Sulik, dziękuję. Znamy się, jak na to nie patrzeć, piętnaście lat, mimo że widzieliśmy się może tylko raz w życiu, ale naprawdę bardzo tobie dziękuję za prezent, który od ciebie otrzymałem. Jest to niesamowity prezent. Prezent, który notabene sprawi mi mnóstwo, mnóstwo problemów, ale tych pozytywnych problemów, ponieważ będę musiał walczyć z, z odbudową tego, co mi dałeś. A teraz zapraszam widzów do obejrzenia tego, co dostałem. No to zobaczcie, jakie piękne urządzenie dostałem. Jest to Hard Drive Plus A pięćset dziewięćdziesiąt. Tak widać. Urządzenie jest w stanie prawie rozpadu, aczkolwiek jest kompletne. Znaczy może nawet troszeczkę za bardzo kompletne. Jest ładne logo Amiga. Tu jest miejsce na diodę hard drive, tutaj na power. Tutaj jest złącze, którym podłączamy to urządzenie, czyli dysk twardy do Amigi pięćset. A tu jest tył urządzenia, o, na którym jest wyjście prawdopodobnie na kolejne y, urządzenie zewnętrzne, na stację dyskietek, nie wiem. Tu jest y, zasilanie <clears throat> i tu są dwa przełączniki. Też nie mam zielonego pojęcia, do czego te przełączniki służą. W takim stanie dostałem urządzenie. Jest taki tutaj ucięty przewód, który ma w środku cztery żyły. Prawdopodobnie jest to zasilanie. A po zdjęciu obudowy, w środku tej obudowy widać złącze do podłączenia diodek. Prawdopodobnie gdzieś na płycie jest ten. Jest gniazdko. Tu są te przełączniki, które są tymi przewodami. O, to jest do podłączenia tutaj wiatraczka, a te przewody idą gdzieś tam do środka. Jest zamontowany tutaj dysk twardy.
Takowy jest to I B M. Yy, czy jest tutaj podana wielkość? Nie jest podana wielkość. Jest tutaj data dziewięćdziesiąty czwarty rok. Jest to dysk twardy na SCSI. Model W D S trzysta osiemdziesiąt, osiemdziesięciomegabajtowy firmy I B M, japoński. Jest... O, tu go ładnie odepnę. Jest podłączony na taką, może będzie lepiej widać, o, na taką grubaśną taśmę. Tak są podłączane dyski skaziowe. Dobrze, ładnie wypnę to z płyty. Jeżeli oczywiście mi się uda. O, to jest wypięte. Tu było podłączone zasilanie, które zasilanie jest yy, wzięte tutaj stąd, nie? Tylko to zasilanie a, jest wyprowadzone jakby tutaj tym kablem na zewnątrz. Czy to może do kolejnej? Widać tutaj przeróbeczkę, więc teoretycznie te kable nie byłyby potrzebne. Chyba że zasilanie na płycie głównej nie działa. To jest podłączenie do wiatraczka. I nie widzę tutaj żadnego złącza. Przewody od przełączników idą pod spód. Chowają się gdzieś w środku. Z jednej strony idą tu, z drugiej strony idą tu. O dobra, to jest miejsce do podłączenia e, chyba wiatraczka. Tu jest miejsce, o tu w tym miejscu, spróbuję wyostrzyć. O, tutaj w tym miejscu podłącza się diody. Dobra, wezmę kamerę w rękę. Może tak będzie łatwiej. Dobra. Jest to A pięćset dziewięćdziesiąt Party Mix. Tu wyostrzymy na jakieś kostki. Tu są kostki złącze. Wszystko strasznie brudne. To jest określenie jumperkami. Gdzie to było? Inaczej na kamerze widać, a inaczej w rzeczywistości. Aha, bo to jest tu. Dobra. To jest określenie memory size.
Tak wygląda całe to urządzonko. Ja jestem ciekaw, czy to, to uda mi się uruchomić. Dobra, rozbiorę zaraz od spodu, pokażę, jak to wygląda. Wracając do meritum tego prezentu. Jedne z tych tutaj przełączników jest podłączone tutaj w miejscu, gdzie jest zasilanie. O, domyślam się, domyślam się, że o tutaj. Domyślam się, że jest to e, po prostu włącznik zasilania. A drugi z przełączników jest podłączony, moment, gdzie to jest? Tutaj i tutaj. I są porobione, porobione tutaj jakieś takie, kurde, druciki łączące, pyk. A po wyczyszczeniu cała płyta wygląda natomiast tak. No dobra, złącze widać, że jest do zewnętrznego skaziola, czyli można było kolejny dysk podłączyć, więc domyślam się, że zasilanie, które było w taki sposób dziwny, dziwnie tutaj robione, jest po prostu zasilanie do podłączenia zewnętrznego dysku. I płyta dalej wygląda tak. Więc spróbujemy odczytać, co tutaj jest. pięćset dziewięćdziesiąt Party Mix. No, jestem bardzo ciekaw, czy to w ogóle działa. W ogóle nie mam zielonego pojęcia, jak do tego zabrać się, żeby to uruchomić. Co posprawdzać po kolei. Czy to mogę podłączyć same bez zasilania. Czy włożyć to do Amisi i sprawdzić, czy w ogóle to urządzenie jest widoczne. Do tego miałem zasilacz. Zaraz wam ten, zaraz wam pokażę.
Normalnie klasyczny amigowski zasilacz. Tutaj z włącznikiem. Z przerobioną wtyczką piątka D I N. Więc domyślam się, że ten zasilacz powinien działać razem z tym. Powinien działać razem z tym urządzeniem. To jedna, to jedna sprawa. No i kolejną sprawą będzie zdobycie sprawnego dysku skaziowego. Nawet nie wiem, jakiej wielkości dyski powinienem szukać, bo ten jest, kurde, w stanie naprawdę słabym. Widać miejsca po uderzeniach. I właściciel, czyli Sulik, informował mnie, że dysk jak działał, posiadał mnóstwo bedbloków, więc powinienem już sobie załatwić nowego skaziola. Może Paul Headlong, ty będziesz miał e, jakieś informacje na temat dysków skaziowych lub mi, lub mi podpowiesz, czego powinienem szukać. Może mi wskażesz jakąś aukcję. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Na razie, cześć. A, i jeszcze jedna rzecz, bo bym zapomniał. E, kartka przygotowana, jest ładnie wypisana. Wszystko poleci do pana Marka. Dobra, żeby nie było. Pamiętajcie, ponad podziałami najważniejsze jest to, żeby pan Marek był zadowolony, więc liczę na was, że wasze kartki zaraz polecam. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, cześć.